Czwartek, 24 czerwca, uroczystość Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela z Ewangelii Świętego Łukasza. Nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Kimże będzie to dziecko? Jan mu będzie na imię. Kościół dzisiaj obchodzi uroczystość Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Jezus pokazuje na Jana Chrzciciela. A Jan Chrzciciel pokazuje na Jezusa, bo przecież Jan Chrzciciel przychodzi, aby przygotować drogę Jezusowi, aby Jezus mógł z tą dobrą nowiną, z tą ewangelizacją wejść już do przygotowanego ludu. My też stajemy się jak Jan Chrzciciel, odpowiedzialni za przygotowanie świata, przygotowanie ludzi na powtórne przyjście Chrystusa, na paruzję, kiedy Chrystus przyjdzie u końcu świata. Moi drodzy, mamy być jak Jan Chrzciciel, prawdziwymi świadkami w życiu, nie w słowie, w czynach Bożej Ewangelii, Chrystusowej Ewangelii. Mamy uczyć tego, co piękne, miłości, wiary, przestrzegania Bożych przykazań, wypełniania woli Pana Boga w naszym życiu, życia Ewangelią. To jest dobre przygotowanie, abyśmy zawsze, kiedy, bo Chrystus przyjdzie niespodziewanie, powiedział, nie znacie dnia ani godziny, byli zawsze dobrze przygotowani na przyjście Chrystusa. A w tym niech nam pomaga święty Jan Chrzciciel, abyśmy i my się dobrze przygotowali, ale żebyśmy i my byli też dobrymi świadkami na przyjście Jezusa dla innych. Na to dobre przeżycie dzisiejszej uroczystości z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkiego dobrego.